Od szyby do szyby, czy jestem prawdziwy? Od brzegu do brzegu, po płytkach P C W. Króciutkie paluszki lubieżnej salowej strugają łódeczki z mej kory mózgowej.
Od szyby do szyby, czy jestem prawdziwy? Od zlewu do zlewu, po płytkach P C W. Tłuściutkie łydeczki z skwapliwej salowej boleśnie zwężają naczynia wieńcowe.
Chirurga!
Koniaczkiem!
Chirurga!
Fistaszkiem!
Bo chirurg i czaszkę ma z daszkiem, i czaszkę ma z daszkiem.
ma dyżur
Dziś na półpiętrze w obliczu Boga biskup spotwarzył ginekologa,
który niezdarnie próbował schować w poły fartucha a małe jajeczko, z którego już wyrastała głowa.
I drobna rączka z żółtą karteczką.
Wyteologizowaliśmy się z rozginekologizowanego tłumu.
Wyginekologizowaliśmy się z rozteologizowanego tłumu. Wyteologizowaliśmy się z rozginekologizowanego tłumu. Wyginekologizowaliśmy się z rozteologizowanego tłumu. Poznałem Helenę w namiocie pod tlenem. W jej piersi me serce, lecz ona go nie chce. Gdy chirurg szedł do niej z mym sercem na dłoni, choć była już sina, krzyczała: nie wszywaj.
Wybrała innego z oddziału piątego.
O siedem lat starszy, miał lepsze zastawki. Zrobili mu zastrzyk, on wciąż w oczy patrzył i miast eutanazji zażądał kolacji.
Chirurga!
Koniaczkiem i Staśkiem ma dyżur.
Chirurga! Bo chirurg i czaszkę ma z daszkiem, i czaszkę ma z daszkiem.
Wyteologizowaliśmy się z rozginekologizowanego tłumu.
Wyginekologizowaliśmy się z rozteologizowanego tłumu. Wyteologizowaliśmy się z rozginekologizowanego tłumu. Wyginekologizowaliśmy się z rozteologizowanego tłumu.